Może teraz się uda.
Wiesz, ranka to nic nie znaczy.
To co, Kaltasa mam brać?
No jak chcesz.
Ktoś ma Anubaraka, czy nie?
No.
No ja mam Anubaraka. Mogę grać.
Selama Ashalanor. E, kupuj Muradina zdecydowanie. Sonia jest niegrywalna właściwie w ogóle. A Muradin jest naprawdę bardzo, bardzo fajnym tankiem. I potrafi jebnąć.
Akurat ostatnio jest grywalna, ale i tak lepszy Muradin. Częściej go się pikuje.
No, od czasu teraz jak gram, kurczę, w Hotsa, to raz widziałem Sonię i jakoś w sumie chyba nie zrobiła aż tak dużo.
No ja ją dzisiaj chyba z cztery razy widziałem.
Dwa tanki znowu. Trzeba depsa teraz sporo. Chyba że my też będziemy mieli dwa tanki.
Albo też dwa tanki weźmy. Bo weźcie Jane'ę ktoś. Weźcie Jane'ę, tanka i heala i jedziemy, kurwa.
Czy ktoś ma Jane'ę?
Może wezmę tego, walę po...
No kurwa, żeby Jane'y nie mieć, no.
A, Jane.
<laughs> Kurwa, bez przesady.
To ja mogę Joannę, kto bierze innego tanka?
Dobra, brać walę? Bym wziął autoataki i wtedy szybko ją...
Muradina jeszcze?
No nie będziemy mieli heala. No weź Muradina może.
Aha, no tak.
Już to jak chcesz.
No to jak ty chcesz, mogę grać.
No czym ci lepiej będzie? Muradin trochę mocniej jebnie, wiesz, on przytankuje trochę gorzej niż Joanna, ale mocniej jebnie, nie?
To może zamiast wali po prostu drugiego tanka. Czy jak chcecie grać?
Albo jakiegoś Warriora, kurde, nie wiem.
Jakiego tanka?
Nie wiem. <laughs> No co tam Night ma?
A jakiś E T C, żeby przytrzymał, kurde, czy coś.
No nie, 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 nie. E T C to na pewno nie stoi, to już lepiej wtedy.
To od razu mi zdejmę tego, ultę.
A żebyśmy Sylwanę wzięli jeszcze, to może na jednego tanka zagramy. Zobaczmy, co oni wezmą. Czemu ja mam twoja drużyna wybiera, a to oni wybierają?
No ja też tak mam.
O, to chyba dziwny team mają.
A, zobaczymy kim będzie. Powiem tak, jak ma być na przykład E T C, to lepiej Wale.
Ja bym wziął walę.
Jak ma być y, Sylwana, to też lepiej Wala.
A Sylwanę masz?
Ja Sylwany nie mam, ale...
Bo to jest Sky Temple. Tutaj tu praktycznie puszujesz tymi kapliczkami.
Mhm. No żebyśmy się tam utrzymali. No to jak sądzisz, no jak uważasz, no.
Ewentualnie Tychus.
Dobra, Tajfu sobie biorę.
Ale Tajfusa to mu przerwał ten.
A co mu przerwą?
No chociażby Anubarak mu przerwie kręcenie i...
Dwie sekundy.
Chodź, uciekł.
Ale chodzi o to, że Tychus dużo wystoi. Drugie, ma ulti, gdzie może się rozstawić i mocno kara.
Ty no jeszcze raz Uther co jest, ty, coś się zjebało.
No.
What the fuck? Jakiego bohatera opłaca się kupić w Hotsie? No myślę, że na tę chwilę Kael'thas.
Illidana wezmą.
Kael'thas jest bardzo mocny. A Wal wzięli. Ej, to spoko, to powinniśmy sobie dać radę tutaj.
No jednak. No, <laughs> zobaczymy, jak wyjdzie.
Ja nie wiem, czy to jest dobre branie abatura, kiedy trzeba przyjmować kapliczki.
Właśnie on jest dobry.
Ale wiesz, jednak jedna osoba mniej stoi na ten. Możemy stać na tym, będziemy i tak, wiesz.
Znaczy pod dwóch tanków jest spoko, jakbyś miał jednego, to jest gorzej. Pod uwagę, że na nie wpłyniesz.
No zobaczymy, może oni są zgrani jakoś czy coś. Czy Trala polecam? Kiedyś mi się podobał, ostatnio nie gram i w sumie nie wiem. On jest bardzo dobry jeden na jeden chyba, nie?
No, ale ma ogólnie problemy.
Ale, ale w teamfightach gdzieś tam odpada trochę.
Nie tyle w teamfightach, co jak na przykład, nie wiem, C C-ki masz, to ginie szybko, problemy z maną ma niekiedy.
Szybko ginie.
Nie, nie spotykam tak często Trala teraz, jak gramy.
Jeszcze zależy na jakich mapach. Chyba najlepiej mi się gra tym tralem na ogrodzie. Natomiast spoko, bo możesz solować tego, tego dużego bossa na sadzonki.
Nie wierzę, że muszę walczyć ramię w ramię z tobą.
Świątynia otworzy się za dziesięć sekund. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Pozabijajcie się nawzajem.
Dobra, ustawiłem sobie. Zobaczymy, czy zadziała. Uff. No dobrze. Co za zaginięcie?
Chyba tutaj skoczymy.
Słońce rozświetla mą drogę. W świetle mojej chwały.
Ale cię zrobił.
Czekajcie inaczej. E, Malfują pójść na... Dobra, to jest whatever. Możemy idę zajmować. Tam by się bardziej healer przydał na topie.
Kurwa, co to za anubarek? Jak to odpycha, lol.
Dobra, po prostu stójcie, niech oni przyjdą.
Na górę?
Dobra, ja się cofnę na dół.
Ja idę na górę.
Ale stój ktoś na środku.
Sołkować możemy. Nie próbujcie na siłę przejąć tej góry. Po prostu sołkujcie expa.
Nawet jak tu już skoczyli.
Mamy wszystko? Mamy.
Mamy, mamy.
E, Tyral poszedł na dół. O dobra, jest tutaj.
Mi się przydała pomoc na bocie.
Idę.
Zostaniesz tu chwilę, Jaina?
Stanę, stanę.
O, to ty jesteś.
Cała przyjemność po mojej stronie.
No i dawaj. O tu jak dał ty.
Weź ci niech, niech stoi na bocie, bo ja nie dam rady odpuszować tych robaków.
No to... Kurde, tylko kto?
No już pamiętam.
Nie wiem, Jaina albo...
Teraz to się szykujcie, bo zaraz będzie pewnie bot.
No sołkujmy, ile się da. Gdzie oni zniknęli w ogóle? Co oni kurwa robią? Kampy teraz robią?
Golemy pewnie robią. Coś tam.
Kampa pewnie. Zróbmy bota przynajmniej.
Że im przeszkodzimy. A kurde.
Nie. Nic.
Dawaj Graba, chodź tu, nie tam ganisz.
Dobra, nawet się tym jeszcze przed tą kapliczką. O, o.
Dobra, już nie zdążycie.
Nie zdążymy.
Tak się stanie.
Kurwa, co mnie co chwilę
Zabij tylko tego kastera. Zabij tylko kastera.
Ej, ja potrzebuję topa, nie?
wykrywa, kurwa, Abatur?
Bo...
Weź tylko kastera. Tego zabij. Zabij kastera i przyjdź na bota.
Idę, idę.
Niebywałe.
Uważajcie, będą wbijać. Wale.
O kurwa, ja ginę. Ten mi wyjebał, kurwa. Znowu coś się źle dzieje, kurwa. Wbili sobie po prostu i nas zabili, kurwa. Nic nie zrobiliśmy.
Nie było wszystkich.
No to kurwa, czemu nie?
No i tam odpuszował topa.
Nieważne.
Już byłem od razu na walce. Jak się zaczęła, to już byłem.
Nie, tak, tak, tylko nas wyjebali, kurwa, sobie.
No zrobili tego niestety. S- są lepiej zgrani. Oni zrobili od razu dwa kampy. Przez co straciliśmy trochę czasu na bocie. I oni wbili w tym czasie.
To też jest ważne, musimy sobie mierzyć, kurwa, jak się zbliża coś, to robić kampy i ich odciągać, kurde.
A, ten, ten topowy kamp to wyjebane, to jednego zabić i tyle.
Dobra, idźcie sołkować gdzieś.
Dobra. Jak ktoś mi do pomocy. Ten kurwa miękkie w papie.
Dziesiąty mają, uważajcie.
Bardzo dobrze.
Nie ma mida, nie ma mida.
Idą na bota. Uciekaj, Krzywiec. Uciekaj. Kurde.
Dziesiąty level vape.
Trzy jest.
Nie możemy tak panowie robić.
Tak się stanie.
No to wiadomo. Niestety.
Kurwa, jak mi się wjebali szybko pod ten.
Dawać tu. Dziesiąty. Dawać tu.
Uważaj, bo sam jesteś afro. Ten abatur to jest ten, znaczy to jest abatur, co bijecie.
To jest kopia.
Świątynia na górze.
Nie na dole.
Na dole jeszcze.
No dobra, to jedną. Nie mamy szans dwóch.
Ja pierdolę. Pogramy sobie ligę, kurwa, może będzie lepiej trochę, bo tutaj to ja nie wiem, co się dzieje.
No lepsi są, widać.
Lepiej nie będzie.
Lepiej zgrani. Od razu poszli na bota, jak widzieli, że jest poubijany.
Ale musimy coś zagrać, kurwa, żeby sobie trochę morale, kurwa, podbić, bo jest masakra po prostu z tym.
No zawsze tak będzie losować. Też Hero też losuje teamy. Niestety.
No ale to przynajmniej psychologicznie będzie, kurwa, lepiej trochę. Zrobimy tego ich kampa? Wiesz, kurde. Jest może lepiej, nie wiem.
Ciekawe, czy nie robią bossa.
Nie, chyba. Już może powoli się zbliżają tam. Nie.
Uwaga.
Kampią.
Uważajcie, mają talent przewagi.
Kurde, te robaki.
No jest blok.
No zobacz, kurwa, na trzech tanków. Ja pierdolę. Ale wpierdol znowu, kurwa mać. Co za gra. No dobra, to, że kolesie mają, wiecie, czterdziestą dziewiątą rangę, to znaczy, że mogli sobie założyć po prostu, kurwa, nowy team, tak? I sobie grają, kurde, chociaż mają wykoksane konta czy coś. Ja nie wiem, ostatnio coś nam się stało, kurde, po prostu nie idzie i jakoś to też morale siadło i potem gramy tak, kurde, na takim flaku.
To moje morale jest poniżej podłogi. Po solo kolejeczkach. Stanie. Illidan rank trzydziesty to jest to.
Hm.
Ja pierdolę, typy mają kurwa raka, wszystkie, które pikują na trzydziestym ranku Illidana. Teamfight wygląda tak. Jest tank. Illidan jest trzydzieści metrów przed tankiem, wpierdala się w pięciu, wypierdala dupę i staje cztery na pięć. Witamy. Historia jest solo kolejeczki.
Jezu, no i on przeżył, co za gówno.
I uciekł. Chyba nie gońcie, bo wbejtują was.
Ulta nie ma, nie?
No nie ma, nie ma, ale musimy tutaj zabrać, kurwa, tą górę w końcu.
Tam powinniśmy też na dwa tanki zagrać. Kurwa, jak to się dzieje, że oni mają jednego D P S-a, a nas kurwa biją jak pojebani?
Nie jednego. Taki... Taki ten, ten... Nubajak przecież ma dużego dipsa.
Natural też.
Ja pierdolę, jak dostajemy po prostu.
Zauważyłem, że oni często na liniach są i zbierają expa ciągle. I dlatego mają większy level.
No jak nas zabijają ciągle.
Od jedenaście do dwóch, kurwa, dwa razy ich zabiliśmy. <sighs> Zdrówko, zdrówko. O!
Nie wiem, na solo kolejkach chyba lepiej by się ćwiczyło, żeby jakieś zgranie.
Zróbmy bossa może chociaż, jak oni tam siedzą, kurwa, czy coś. Dobra, już bym widział. Próbujemy bossa zrobić?
No, można tutaj pewnie, o właśnie, albo tu jak obstawił.
Niech tak będzie.
No to już tak wiedzą. Dobra, oni widzą, to zostawmy.
Znajdźcie sobie inny powód do walki.
<laughs> Nie mamy co zrobić. To poproszę sobie.
Doskonały wybór.
Masakra. Nie mam pytań po prostu.
Robią tutaj.
Naszego. Walczymy czy co? Nie, grobo. Dobra, to i tak musimy walczyć.
A, Jaina.
Jaina musimy złapać. Fajnie by było. Ale już coś się dzieje, stoimy dłużej, coś tam się bijemy. No, będą bossa
Cofam
Dobra, szybko się wyleczy, lecimy tylko piczkę.
robić teraz.
Rozświetla mą drogę.
Może chodźmy na górną.
Idźcie na górę, ja tutaj tylko zobaczę, może mi się uda dwa strzały zagrać. A oni są na górze.
Jeden jest. O kurwa. To wszyscy przyszli jebani.
No ale mieliście przyjść na topa przecież.
No, tak mówiliśmy.
Znowu się nie zgraliśmy.
Aj, kurwa.
Miały być dwa strzały. <laughs>
Oh, się nadzialiśmy, kurwa, na wszystkich. Nie wiem, co się dzieje, ale coś jest nie tak.
No lepiej grają też, nawet od nich piki nie chodzi.
Kurwa, i nie ten talent wziąłem. Ja pierdolę. Wziąłem, że bomby spowalniają wrogów, kurwa, super. A też tak nic to nie zmieni.
Bossa robi.
Nie wiem, co jest, ale coś jest nie tak.
No, słabo gramy. Słabo teamowo. To zdecydowanie.
Parówka, gdzie jesteś? O, jesteś, parówka. Parówka, dawaj, chodź, zagrasz coś, kurde.
Wyborne uzdrowienie. Bardzo dobrze.
Pić z fontanny! Pić, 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 pić!
Tak jak teraz wbiją w nas z dwudziestkami, to będzie po grze.
Tak.
Robią naszego kampa.
Kurde, nie wiem, co się stało. Tak od, kurde, od wczoraj chyba tak, kurwa, chujowo nam idzie i cały czas jesteśmy w takim dołku, nie możemy z tego wyjść.
To jest bajt. Jak nic. No, tak nie mam wyboru. Wszystkie linie nam poszły.
No nie, oni już nawet się nie przejmują.
Kurwa, no nawet nie możemy Anubaraka upierdolić wszyscy, jak się wbija w nas.
Eee, nie rzucaj tego lasera właśnie w ten sposób. On ma strasznie duży zasięg.
Znowu nas wydymali.
Dwa kile, kurwa, mieliśmy, no to jest przecież jakieś nieporozumienie.